Elo, elo, trzy dwa zero! Witajcie na kanale Gramy. Słuchajcie, w końcu nam się udało zagrać w Piggy, straszną Piggy. I ile graczy?
Stu.
stu graczy, także słuchajcie, zobaczymy, czy będzie się lagować, czy się nie będzie lagować.
I ogólnie zbejtowany. Już się laguje.
Nie, u mnie na razie spoczko chodzi, wiesz?
Ta, u mnie nie.
U mnie na razie spoczko chodzi.
Świnka jest taka normalna, podstawowa, bo mówię ci, no bo są różne skiny.
Dobra, spadłem na dół. O, jest Nikola.
Szukamy w ogóle.
Także słuchajcie, zobaczymy. Ej, to będzie łatwo teraz w sumie przejść, bo tyle jak jest tyle graczy.
No ale nic nie będzie można zrobić.
A świnka gdzie jest?
Co tu jeszcze potrzeba?
Eee, dobra, słuchajcie, ej, jakieś kwiatki?
Wodę.
Nie, nie można wziąć kwiatek. Kwiatków. Dobra. Eee, już nie ma żadnych kluczy? Wszystko pobrali?
Mm, na pewno.
Ej, oni już czekają pod drzwiami, zobacz jaki ten, ej. Open, już otwarte są, tak czy co?
Nie.
Nie jeszcze.
Kot jest pod... Nie.
Ty, ile ich tu przyszło? Ci mają na głowach jakieś jajka, ej.
Jakby to była świnka, to by wszystkich załatwiła.
No właśnie, teraz by świnka tu wlazła. Świnka, ja idę po świnkę, czekaj.
Um, kot jest, ale klucz jest potrzebny.
Świnka! Świnka, świnka! Czekaj, ej. A co to takie? U, U, U?
No, coś pada.
Ej, świnka, bo... Jo, ile tu jest ludzi! Jakaś imprezka to jest normalnie. Ty, jaką imprezkę sobie tu zrobili. A ta świnka to w ogóle gdzieś jest, czy nie?
Mhm.
Chodźcie po świnkę. Czegoś nam tam brakuje, nie mogłem otworzyć.
E, klucza chyba.
Idziemy zobaczyć. O, to ty.
Ała.
Tyle graczy, a ty mi się trafiłaś, zobacz. Ale tu ciemno.
Tutaj klucza nie ma?
Coś tu się robi.
Trzeba taki klucz znaleźć.
Bo się wystraszyłem.
O, tu jest nieotwarte, fioletowe.
Ale mam cię... Gdzie wpadłem do tego? Ale epicko, co tu jest? Nawet nie wiedziałem. Ej, tu jest ten zamknięty fioletowy jeszcze, no.
Serio? To jest przejście do tego, co tu jest. O, to jest to auto.
Aha. Jest takie coś. Ale nie, ej, powiem wam szczerze, że to jest trochę słabe. To jest trochę słabe, za dużo, nie? Tutaj jest tych ludzi.
Tak.
Lepszy, lepsza jest normalna świnka, słuchajcie. A tak w ogóle to nie wiem, czy ja się z wami przywitałem? Bo zaczęliśmy od razu grać. Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie na kanale Gramy. Słuchajcie, teraz właśnie, nie wiem, gdzieś w pokoju.
Gdzie ty jesteś?
Po lewej stronie wyświetla się pięciu ostatnich subskrybentów. Wielkie dzięki za dołączenie do grona Gramy. Także słuchajcie, ja podejrzewam, że następna gierka, zrobimy sobie przerwę, cięcie, hej.
O hej.
I zagramy sobie w normalną świnką Peppę, bo...
No bo w sumie przetestowaliśmy z wami, ale zobaczcie, tutaj nic się nie da zrobić, no bo wiesz co?
No właśnie, ale nic ciekawego. No nie wiem, słuchajcie, piszcie swoje...
Możliwe, że ktoś ma w ręku ten klucz i w ogóle nie wie, o co kaman, nie?
No i ja cię i nigdy stąd nie wyjdziemy.
No.
I słuchajcie, no powiem wam szczerze, nie wiem, piszcie, wyraźcie też yy, swoje opinie w komentarzach, czy, czy wam się podoba to sto players, bo myślę, że to jest troszeczkę słabe. Tak dziesięciu, to jeszcze by było spoczko, nie?
Tak.
Bo stu to jest za dużo.
Maksymalnie jest siedem normalnej.
Tym bardziej tak jak ty mówisz, Nikola, że ktoś może mieć klucz, a nie wie, o co chodzi i nawet nie podejdzie do tych drzwi, żeby coś tu kliknąć, nie?
Tak. No bo tu jest e, kod mamy odblokowany, bo jest open kod.
Mhm.
I tylko klucze tutaj, bo jest kłódka.
No właśnie, a my nie wiemy, czy ktoś ma klucz, czy nie.
To trzeba klucz, nie?
Bo wątpię, żeby tak długo szukali tego klucza, ci powiem szczerze.
Tak. A nigdzie nic nie ma.
Także słuchajcie, kochani, my... Gdzie jesteś, Nikola?
Tu.
Tam. Także słuchajcie, kochani, my przenosimy do normalnej Piggy.
My się przenosimy do normalnej świnki.
Uuu! Dostaliśmy wezwanie. Jakaś zła świnka krąży po miasteczku. Miasteczku zwanym Roblox Town. I uuu, słuchajcie, jesteśmy... Ej, przyniosło nas do Piggy, do City. Ale gdzie jest Nikola? Nikola! Co? Za chrumkanie. Nikola! Ej, widział ktoś Nikolę z was? Widziałaś zebro Nikolę? Ej, sorry, ty w niebieskich butach widziałeś taką, taką dziewczynkę w sumie niedużą, w sumie to małą nawet, taką blondynkę. Nikola ma na imię, nie widział chyba. O co kaman? Ej, słuchajcie, w tym odcinku musimy szukać Nikoli, bo no jak widzieliście, graliśmy w sto player, w player z świnki Peppy i... O, słuchaj, widziałaś może gdzieś taką dziewczynkę, taka mała blondynka? Nie, nie. Jakieś dziwni ci ludzie w ogóle nie chcą nic powiedzieć. I słuchajcie, przyniosło nas do jakiegoś miasteczka w Piggy. I nie wiem, gdzie jest Nick. Jest! Co to? Kto to jest? Cześć, halo? Halo? Widziałaś może Nikolę? Cześć! Ta też nic nie... I tu też jest świnka! O co kaman? O co kaman? Boże, się boję. Nie!
Cześć!
Ty gadasz?
Tak, to ja, Nikola.
No przecież...
Jestem świnką.
A dlaczego jesteś świnką?
Zaraz cię zabiję.
Ej, zobacz, kto to jest? Nie, wpadłem na jakąś inną świnkę. Słuchajcie, dostaliśmy następne wyzwanie w mieście Piggy Town. Grasuje jakaś świnka, która zaraża inne świnki i wtedy one się mnożą. Ale na pomoc przybył im superbohater. Gramy.
O tak, i to właśnie ja, słuchajcie.
Mhm.
Yy, o, i superbohaterka.
Jestem sobą!
Jak się będziesz nazywa? Jak się będziesz nazywa?
Ehm, Nicoletta.
Super Grażyna.
Nicoletta.
Nicoletta, dobra. Słuchajcie, yy, bierzemy się za robotę. No za robotę się tu bierzemy.
Szukamy rzeczy, szukamy rzeczy.
Wszystko tu pozamyka.
Tutaj nie ma.
Tu zamknięte, tu karta czerwona.
To o, jest klucz, jest klucz. E, mam yellow.
Jaki masz?
Yellow.
Yellow, yellow, to dawaj yellow kluczyk. Ej, można dołem wejść.
Tutaj może.
Tu coś jest? Bo ja też bym chciał już jakiś kluczyk.
Nic nie ma. Nic nie ma. O, świnka już szuka, chodź na górę jeszcze.
Idziemy jeszcze na górę, słuchajcie, zobaczyć. Yy, ja idę piętro wyżej. Nie, bo tam nic nie ma chyba. Tam jest dach, nie?
O, tu jest karta zielona, bierz kartę.
Bierz kartę, bierz kartę. Gdzie jest karta?
Tu jest, ja mam klucz. Tutaj, tutaj jest.
Dobra, to biorę kartę. Także słuchajcie, no teraz się bierzemy za robotę. No się bierzemy za robotę, to musimy wszystko zrobić.
Dobra.
Zielona karta to tutaj może być.
Tutaj jest, tak. Kliknij tutaj.
No, jest, dobra. Yy...
Oj, weź ten klucz.
<gasps> Kurczaczki, chowaj się. Nie mów, że idzie.
Jest, jest, nie, nie, nie.
Uciekać. Nie, druga jest! Nie mów, że cię chrapła.
Tak, z tych wszystkich osób akurat nie.
Ja, ja cię akurat ciebie, nie? Czemu to tak jest, że ich jest tyle? Ej, pomóż mi, bo ja sam nie daję rady, proszę cię, ty zebraj, ej, ty weź no tam za, załatw tą Pepę. Co chcesz?
Trawkę dla niej.
Skąd ja ci trawkę wyciągnę, no? Skąd ja ci trawkę wyciągnę, no? Zaraz...
Obydwie są na dachu.
Na, na, na tym?
Mhm.
A, myślałem, że trawka jest na dachu, to ona by mi trochę pomogła. Ej, dobra, słuchajcie, idę znaleźć trawkę, to ona może pomoże na chwilę załatwić Pepę.
Ja miałam, tam e, na szafce był ten, e, pomarańczowy tam, karta.
Peppa Pig. Ej, szkoda, że ciebie już nie ma. Moja super bohaterko.
Pomarańczowa karta była.
Tu co tu jest? Naboje. Nie, to na, po co mi same naboje? Nie chcę samych naboi. Muszę szukać kluczy. Czy ja to zawsze mam takie przeczucie, że jak gdzieś...
Uważaj, ona wychodzi z budynku.
Że jak gdzieś coś wskoczę, to akurat ona tam będzie, nie? Gdzieś wychodziła za rogu. Tu idę zobaczyć. Jest karta następna, słuchajcie, teraz gdzieś widziałem tą błękitną.
Ona na wejście tego, tego położyła pułapkę, wiesz?
Tu jest pomarańczowa. Aha.
Pomarańczowa? Ej, była karta pomarańczowa w tamtym budynku, tak, ja wiem.
U ciebie? No a ja mam niebieską, dobra, to idę do tamtego budynku.
Ja wiem, gdzie jest, jedź do pomarańczowa.
Idę, słuchajcie, do tam...
Ale ona jest przy wejściu, przy tym głównym. Położyła pułapkę jedną, ale tam jest dużo wejść.
Słuchajcie, jest, jest ta błękitna, mam. Ej, nie mogę tu wejść tędy.
To z drugiej strony jest wejście.
Poczekaj.
Uważaj, ona tu jest!
To jest ona?
Tak, znaczy jest ta, to jest ta dobra i jest tam obok ta zła.
Ach.
I idzie jeszcze Piggy na dodatek. Uciekaj z drugiej strony.
Co ty gadasz?
Idzie do ciebie, Piggy.
Czekaj.
No idzie.
Się schowałem, nie widzi mnie.
No widzi, to jest komputer.
No wiem. Co? To jest nie fair, to dlaczego komputer se tak tutaj gra?
No to jest komputer i player.
Idę z drugiej strony.
Tu mogę wejść?
No nie, tylko z tej drugiej może.
No.
O, tutaj, no. Ale ona tam jest, uważaj. Nie tutaj.
Nie mogę wejść.
Tam jest wejście. Nie widzisz, że tam nie ma szyby?
Nie widzę, bo mój komputer jest, dobra.
Tu. Ale uważaj, bo tu jest ten. No uważaj, co ty robisz?
Jaki ja jestem dobry! Ej, ty, muszę...
Ona idzie za tobą.
To jest też komputer?
Nie, to jest player. To jest ktoś po prostu cię goni.
No to nie goń mnie, ktosiu! Gorzej jak świnka będzie z tej strony. Dobra, na razie dobrze mi idzie.
Ale żeś wykrakał. Ale ją wykiwała.
Ah, nie! Ale wpadłem! No we dwóch mi wzięli, nie?
No, ale dobrze ci szło.
Kurczaczki! Także słuchajcie, no po raz kolejny się nie udało. No nie udało się, no. Ej, ciężkie, a to w tej mapce tylko tak się odradzają, jako ten, że komputer jest jeszcze?
Gdzieś indziej. Tak, tylko dlatego ona jest najtrudniejsza.
Ale ciężka jest mega.
Mm.
Także słuchajcie, kochani, jeśli się odcineczek podobał, to koniecznie zostawcie łapki w góry, no pigi. Do zobaczenia w kolejnym odcineczku.
<laughs> Pa, pa!
Pa, pa!